Chyba będę robił częściej. Słuchajcie, jeśli rzeczywiście poświęcacie bardzo dużo czasu na rozgrzewkę, wykonujecie różne ćwiczenia korekcyjne, rozciągające, czujecie, że wasze biodra pracują najgorzej, a dalej macie problem z przysiadem, jest jedna rzecz, o której no, wasz trener mógł wam nie powiedzieć, o której mało osób wam powie. Są to stopy. Stopy, staw skokowy są bardzo niedocenianym takim fragmentem ciała, na które mało osób zwraca uwagę. Jeśli chodzi o zarówno przysiady, jak i martwe ciągi, ale głównie o przysiady, mamy tutaj do czynienia z takim terminem jak aktywna stopa. Czyli moment, w którym po prostu wyobrażamy sobie, że nasze stopy są jak macki, taki trójząb. Aktywujemy wszystkie mięśnie stopy, wszystkie mięśnie wokół stopy i tworzymy taki solidny filar. Jak widzieliście w tym moim pierwszym wykonaniu przysiadu, tam pojawiały się dwa problemy, na które mogliście nie zwrócić uwagi, ale dosyć istotne, które bardzo mocno zaburzały biomechanikę wykonania po prostu poprawnego tego przysiadu. Jedna rzecz to jest to, kiedy w czasie przysiadu cały czas duży palec nam ucieka do góry. Tak, gdzieś tam nie ma szansy będzie złapać wam poprawnego balansu, jeśli ten duży palec nie będzie dociśnięty do ziemi. Drugi problem, który też staram wam się pokazać, jest zbyt mocne uciekanie stóp na zewnątrz i późniejszej w dolnej fazie koślawienie kostek do środka. W wypadku osób, których rzeczywiście gdzieś tam problem może leżeć w tych stopach lekko wadliwych, rzeczywiście zalecałbym czasem i rzeczywiście czasem zalecam moim podopiecznym, żeby trenowali na boso. Jeśli tego bardzo nie lubią, to chociaż żeby wykonywali niektóre ćwiczenia, te ćwiczenia złożone przez jakiś czas na boso, to nie trzeba, wystarczy mieć buty, nie trzeba zdejmować skarpetek, możecie robić to równie dobrze w skarpetkach.
I teraz jak tą spróbować izometrycznie sobie samemu aktywować tą stopę, tak? To jest termin prawdopodobnie, jeśli dobrze pamiętam, wymyślony przez profesora Jandę. Mówimy o właśnie tej metodzie krótkiej stopy. Ustawiacie na szerokość bioder, wbijacie mocno pięty w podłoże, dociskacie piętę, mały palec i duży palec mocno w ziemię. Trzymając ten stopy troszeczkę tak jak Hobbit Władcy Pierścieni, tak? Czyli gdzieś tam aż chwytając się podłoża. Pamiętajcie, zwróćcie uwagę na to, żeby nie zadzierać palców, żeby one nie były pozadzierane, były wyprostowane. I zwróćcie uwagę na to, że aktywacja właśnie pięty, małego palca, dużego palca powinna stworzyć tutaj bardziej naturalne sklepienie tej dolnej części stopy, czyli fajne rozwiązanie dla osób z płaskostopiem. Kolejną rzeczą jest to wskazówka w czasie przysiadów, tak na to Amerykanie nazywają spread the floor, czyli troszeczkę takie rozepchanie podłoża, tak, co spowoduje tutaj większą aktywację mięśni głębokich, większą aktywację mięśni pośladkowych i z taką aktywną stopą teraz tu wszystko czujecie, że biodra, kolana, kostki są stabilniejsze, tak, nie zapadają się do środka. Dla osób, które mają problem z odrywaniem dużego palca, mam dla Was takie fajne ćwiczenie, które możecie sobie właśnie zaimplementować w czasie robienia ćwiczeń, zależy na jedną nogę, może czasem niektórzy na dwie. Rzućcie okiem. Biorę sobie ketla, taśmę miniband, naciągam ją, ok? Dociskam dużym palcem od stopy i wykonuję sobie, nie wiem, czy to wykroki, czy przysiady wykroczne, czy normalne przysiady, air squady. Tak, trzymając cały czas, pilnując tego dużego palca, żeby się nie oderwał. To była jedna z tych rad, teoretycznie małych, niepozornych, ale tak naprawdę za $1 000 000. Także następnym razem, jak niezależnie będziecie wykonywali martwe ciągi, czy będziecie wykonywali przysiady, wykroki, przysiady wykroczne, zwróćcie uwagę na te stopy i na palce. Jeśli rzeczywiście macie problem z ćwiczeniami złożonymi na dolną część ciała, to może być przyczyna waszych problemów. Zapraszam Was do komentowania, subskrybowania kanału, zadawania pytań i do oglądania następnych odcinków. Hej!